To będzie podcast o jedzeniu. Foodcast. Apetyczne rozmowy dla każdego. Kuchnia dla normalnych ludzi. Odcinek 143. Co trzeba zjeść tej wiosny? Albo to też może być tytuł 9 klasyków polskiej kuchni z twistem, które musisz zjeść tej wiosny. No zobaczymy, który będzie lepszy. Cześć kochani, dzień dobry, witam się z Wami w kolejnym odcinku Foodcastu. Na liczniku mamy 143, także pędzimy w pełnej rozciągłości. Dzisiaj nie mam zbyt wiele czasu, mam 40 minut na to, żeby przygotować ten odcinek, w sensie, żeby sobie go nagrać. To pewnie materiału po złożeniu będzie troszkę mniej. Natomiast mam absolutną petardę i zaraz Wam wytłumaczę, o co chodzi. Mam nadzieję, że spędzicie ze mną ten czas. A w każdym razie ja serdecznie do tego zapraszam. Ufam, że nie jest to pierwszy odcinek podcastu, w którym się spotykamy, ale jeżeli tak jest, no to zapraszam Cię gdzieś na początek, do intro, też do innych odcinków. Ja mam na imię Elżbieta i moim celem życiowym jest to, żeby to <laughs> życie dobrze przeżyć. Staram się tutaj w Foodcaście, czyli w podcaście o jedzeniu, opowiadać o dobrym jedzeniu, o dobrej kuchni i o sposobach na dobre gotowanie. Chcę przekonywać do tego i o tym, że gotowanie w domu jest możliwe, może sprawiać frajdę każdemu i każdy z nas w domu też ma szansę pobawić się smakami i skorzystać z tych takich najlepszych restauracyjnych połączeń. Moim celem jest to, żeby budzić Was i rozbudzać i rozwijać wyobraźnię smakową, po to, żebyście umieli łączyć smaki, żebyście się w tej kuchni rozwijali i mam wielką nadzieję, że to ma miejsce. Zawsze mnie to ogromnie cieszy, kiedy spotykam się z takimi Waszymi wiadomościami pod właśnie tym tytułem, że no było fajnie, a teraz jest jeszcze fajniej. No bo myślę, że życie jest za krótkie i zbyt szare i zbyt ponure, żeby je po prostu tak przeżyć nijak i <laughs> żeby było tak szaro, jak jest dzisiaj. Bo kiedy nagrywam dla Was ten odcinek, to mimo tego, że jest prawie 20 dzień maja, to mamy 7 stopni, pada deszcz i ja siedzę w golfie. Całe życie byłam takim zmarzluchem i zawsze było mi zimno, zwłaszcza w stopy i w ręce. Dlatego byłam osobą, która już we wrześniu chodziła w rękawiczkach i bardzo często chodziła w tych rękawiczkach aż do końca kwietnia. Weekend majowy i Ela z rękawiczkami to jeszcze była całkiem dopuszczalna rzecz. W tym roku pierwszy raz w życiu, a mam już za sobą dobre 30 wiosen. Nie śmieją się ze mnie moi znajomi, kiedy spotykają mnie w maju na mieście i mam z sobą rękawiczki.
Także wszystko na ten temat. Ogólnie mam wrażenie, że maj nam minął na deszczu i takiej jakiejś <laughs> jesiennej pogodzie. I dziś, kiedy sobie szłam rano, to sobie myślałam o tym, że w zasadzie gdyby nie bazarki, stragany i faktycznie to, że czuć zieleń na zewnątrz, no to byłaby totalna kicha. Byłoby totalne takie nie chce mi się i gdzie jest słońce i niech przyjdzie lato. Natomiast z racji tego, że nowaliki wystartowały i mamy wiosnę, przynajmniej taką kulinarną wiosnę, a już za niedługo, już za kilka tygodni będziemy mogli się cieszyć szczytem takiego sezonu owocowo-warzywnego. Oczywiście kulminacja tego sezonu to będzie jesień, wczesna jesień, ale no wcześniej jeszcze będą inne przeboje, jeszcze będą tanie czereśnie, jeszcze będą tanie truskawki i mnóstwo smakołyków po drodze. Natomiast z racji tego, że ja sama wyznaję taką zasadę tu i teraz, czyli żyć tym, co jest tutaj i cieszyć się z tego, co właśnie teraz przeżywam, nie czekać na coś i nie żałować czegoś w życiu, co już było, czyli nie rozpamiętywać, kiedy tam była zima i nie czekać ciągle na te czereśnie, chociaż wiadomo, że czekamy, no to żeby się w pełni skupić na wiośnie, to stwierdziłam, że muszę w tym roku zrobić dla Was taką sezonową checklistę tego, co koniecznie trzeba zjeść tej wiosny. I w ubiegłym sezonie, w ubiegłym roku pojawił się właśnie taki pomysł, albo może 2 lata temu, żeby zrobić taką letnią checklistę rzeczy do zjedzenia, czyli takich rzeczy, które musisz zjeść latem, żeby stwierdzić, że to lato jest udane. Taką rzeczą, która mi się kojarzy z latem i która dla mnie definiuje to, że lato jest udane, są na przykład gofry z bitą śmietaną i truskawkami. Myślę, że możecie się ze mną zgodzić. No, ale to do lata to jeszcze trochę będzie. Dzisiaj chciałabym Wam powiedzieć o kilku potrawach, które są polskie albo są klasycznie polskie, albo klasycznie sięgamy po nie wiosną, początkiem lata, wtedy kiedy nasza kuchnia staje się kolorowa, ale z takim jakimś lepszym twistem, jakimś takim nowym pomysłem. O niektórych z tych dań, o których dzisiaj będę mówić, mówiłam już wcześniej. Mogliście się z nimi spotkać, więc jeśli jesteście ze mną ostatnie 3 lata, no to z pewnością mieliście okazję usłyszeć o niektórych z tych pomysłów. Ufam jednak, że Was też czymś zaskoczę i też Was do czegoś przekonam. Tak przekornie powiedziałabym, że ten odcinek będzie o kuchni polskiej, bo sięgamy tutaj po klasyczne polskie potrawy jak pierogi, jak kopytka, jak barszcz, ale na tej kuchni polskiej się nie skończy i to tylko taki myk clickbaitowy jest bardziej. No ale dobra, nie ma czasu, trzeba jeść. I trzeba jeść dobrze i nie byle co.
Moim zdaniem takim pierwszym zwiastunem wiosny w naszej kuchni jest twarożek ze szczypiorkiem i rzodkiewką. Kto się ze mną zgodzi, to ręka do góry. Czy jedliście już taki twarożek w tym roku? No przypuszczam, że już dawno i być może o nim zapomnieliście. A ja, kochani, zapraszam, żeby go odtworzyć ponownie w najbliższych dniach i troszkę go stwistować, troszkę go podkręcić. No bo wyobraźcie sobie taki twarożek ze szczypiorkiem i z rzodkiewką. No do tego sól, pieprz i deolo, tak? Są tacy, którzy wrzucają jakieś przyprawy smakowe, są tacy, którzy jeszcze wkrawają koperek. I to są wszystko fajne pomysły. Ale wyobraźcie sobie, że z rzodkiewki możemy zrobić pesto, prawda? Możemy. No więc zróbmy takie pesto z rzodkiewki, które będzie mniej pesto, a bardziej kremowym czymś, czyli będzie miało mniej orzeszków, mniej nasion na przykład słonecznika czy innych, które będziecie używać, a więcej zielonego koloru. Jak zrobić pesto? No po prostu bierzecie coś chrupiącego, bierzecie czosnek, cebulę, jeżeli to pasuje do kompozycji smakowej, a w tym przypadku będzie smakować i pasować. Do tego wrzucacie umyte listki rzodkiewki, miksujecie, dopiero potem dodajecie oliwę, no i wtedy robi się taka płynna emulsja. Tą emulsję sobie wykorzystajcie właśnie w połączeniu z takim szczypiorkiem, który jest z twarożkiem i rzodkiewką. Taki twarożek z takim pesto to absolutne po prostu coś niespotykanego do tej pory i coś, co rozwala kubki smakowe, bo ten delikatny twarożek nagle nabiera nie tylko takiej intensywnej zielonej plamy, intensywnego zielonego koloru, ale także wyjątkowej pikantności, dlatego że liście rzodkiewki, które wykorzystacie, są pikantne. W ogóle pesto z rzodkiewki to jest jakieś moje nowe odkrycie tego roku. Może z powodu inflacji, nie wiadomo. Także w temacie pesto z rzodkiewki polecam też focaccię z pesto z rzodkiewki. Ale to nie jest ten pomysł. Ten pomysł, który Wam zostawiam i do którego serdecznie zachęcam, to twarożek, biały twarożek, biały serek z rzodkiewką, szczypiorkiem i pesto z rzodkiewki. Możecie też jeść na dwa sposoby to danie, czyli możecie sobie posmarować kanapeczkę takim twarożkiem i porobić po nim kleksy właśnie z tego pesto, a możecie też po prostu pesto wmieszać do twarożka i zrobić twarożek na zielono. Kolor obłędny, smak jeszcze lepszy, polecam. Drugi pomysł, do którego zapraszam i zachęcam, to ziemniaczki, młode ziemniaczki, które o tej porze roku już do nas zaglądają i są w dobrych cenach. To są póki jeszcze co ziemniaki przywożone do nas z różnych innych krajów, ale jeszcze trochę i takie polskie młode ziemniaczki też będziemy mieć. Młode ziemniaczki z koperkiem i masełkiem, klasyka polskiej kuchni. Kiedyś już Was namawiałam do tego, żebyście takie młode ziemniaczki gotowane właśnie w całości, czyli nie obierane, tylko szorowane, czyli takie z delikatną młodą skórką, jedli w ten sposób, żeby połączyć je z czerwoną cebulką, koperkiem i takim sosikiem na bazie musztardy francuskiej, oliwy i soku z cytryny. I uważam, że to jest coś, co trzeba zjeść tej wiosny, nie czekać jeszcze do lata i absolutnie ucieszyć się tymi pierwszymi ziemniakami, jakie będziecie w tym roku jeść. To jest konieczne, konieczne, żebyście sięgnęli właśnie po takie ziemniaczki. Są też tacy, którzy takie ziemniaczki łączą z grillowanymi albo gotowanymi, albo nawet surowymi szparagami. Też polecam. Są też tacy, którzy do tych szparagów dorzucają jeszcze gotowane jajko i mówią o sałatce ziemniaczanej ze szparagami. Też polecam, ale umówmy się, ziemniaczki, koperek, musztarda francuska, lekko pikantna czerwona cebulka, siekana tutaj tak drobniutko w pióreczka, no i koperek. To jest absolutnie boskie. Trzeci pomysł będzie z mojego ulubionego warzywa, czyli z kapusty, a jakże. Mianowicie kilka tygodni temu zapraszałam Was do odcinka o tym, jak zrobić szakszukę. Polecam Wam go i ciągle podtrzymuję wszystkie moje polecajki i wszystkie moje pomysły z tamtego właśnie odcinka. Jednym z rekomendacji, które dla Was wtedy miałam i też miałam tą rekomendację, zdaje się, w odcinku, który był poświęcony młodej kapuście, to szakszuka właśnie z młodą kapustą. Czyli wyobraźcie sobie, że młodą kapustkę siekamy, delikatnie dusimy na oliwie albo na masełku, dodajemy do tego szczypiorek, troszkę czosnku, troszkę soli, pieprzu. Robimy wgłębienia w tej duszonej kapuście, wbijamy tam jajeczka, czekamy, aż te jajeczka nam się zetną i voilà. Na to dużo zieleniny, dużo koperku, dużo szczypiorku, może być kolendra, mięta, pietruszka, tymianek, jakby czego dusza tylko zapragnie. Ale to naprawdę fantastyczne danie. Ze świeżym pieczywem, z dobrej jakości pieczywem wchodzi jak złoto i absolutnie do zjedzenia tej wiosny koniecznie jak najszybciej. Z takich młodych, dostępnych listków pojawia się też botwinka i ją też można w ten sposób zrobić, ale to tak na marginesie.
Czwarty pomysł, w którym także króluje moja kochana kapusta, to taka suroweczka właśnie z młodej kapusty. I bardzo często robimy surowkę z kapusty, z marchewki, na przykład z cebuli, z koperku, takiego łamanego trochę kolesława, tak? No bo kolesław tam jeszcze powinien mieć musztardę i majonez, żebyśmy mogli mówić o tym typie sałatki. A wyobraźcie sobie, że sięgamy po to, co o tej porze roku jest najlepsze, najbardziej chrupiące i najbardziej świeże, czyli młodą kapustę, rzodkiewkę, ogórka i świeże zioła. Weźmy tutaj szczypiorek, weźmy koperek, weźmy pietruszkę, miętę, kolendrę, te, które lubimy, ale niech tych ziół będzie dużo. Posiekajmy kapustę, pokrójmy w kosteczkę albo w plasterki rzodkiewkę, dorzućmy tam zielonego ogórka, dorzućmy te zioła. Jeśli jesteście fanami i macie tylko ochotę, to zapraszam też na kilka kęsków pomidorka i to będzie absolutnie fantastyczna suróweczka. Potrzebujecie prostego dressingu, może to być winegret, może to być po prostu oliwa z musztardą właśnie francuską albo ze zwykłą musztardą, może być oliwa z sokiem z cytryny, jak najbardziej może być tylko oliwa i sól i pieprz i po prostu no czuć, że kiedyś będzie jednak lato. Piąty pomysł to barszcz z botwinki. Mówiłam Wam, że z botwinki możecie zrobić świetną szakszukę i to prawda. Tak samo jak z botwinki możecie zrobić świetny barszcz i nie musicie czekać na to, żeby był czas na upały i robić z botwinki tylko i wyłącznie chłodnik. Nie musicie po prostu na to czekać. Pora taka deszczowa, która jest i zimna, to naprawdę bardzo dobra pora na to, żeby sięgnąć po młodą botwinkę. A jeśli potrzebujecie więcej pomysłów na dania właśnie z botwinką albo botwiną, no to zapraszam do odcinka pod tytułem Młode buraki. Jest taki do odnalezienia w tajnikach Foodcastu i jestem pewna, że znajdziecie tam mnóstwo, mnóstwo pomysłów. Ale serio, taki barszczyk nie musi być wigilijny. Barszczyk może być z powodzeniem wiosenny, byleby był po prostu pyszny. A kiedy jesteśmy przy botwince i kapuście, to coś, co zmieniło moje myślenie o kuchni zero waste i o właśnie takim wykorzystaniu i resztek i jedzeniu do ostatniego listka rzodkiewki, to wyobraźcie sobie, że w bardzo łatwy sposób można zrobić pierogi z łodygami. Tak je nazwałam, chociaż może mają jakąś bardziej profesjonalną nazwę. Wyobraźcie sobie, że bierzecie właśnie łodyżki, botwinki, jakieś pozostałe 2-3 zaplątane szparagi, Bierzecie jakieś resztki właśnie niedojedzonych ziemniaczków, kawałek kapusty i robicie z tego po prostu taki nowalijkowy, aromatyczny, pyszny farsz. Może tam się zaplątać młoda marchewka, może tam być starta kalarepa, może być koper włoski, może być nawet cukinia, mogą być pieczarki, wszystko tam może być. Może tam być resztka kaszy niedojedzonej po obiedzie albo resztka ryżu z poprzedniego dnia. Nic nie szkodzi. To z tego można zrobić absolutnie fantastyczne rzeczy. I mam tutaj na myśli przede wszystkim łodygi, przede wszystkim takie końcówki. Może być też młody szpinak, nowy szpinak, który właśnie się pojawia, szpinak ogrodowy, który ma tych końcówek troszkę więcej. Weźcie sobie, zróbcie takie pierogi z łodygami. To będzie spoko, to będzie fajne i absolutnie smaczne. Moja lista nie byłaby kompletna, gdybym Was nie namówiła na coś z rabarbarem. Otóż zapraszam Was do tego, żebyście w tym roku zrobili sobie kopytka z duszonym rabarbarem. Rabarbar naprawdę jest plastyczny, jako warzywo prezentuje się z kopytkami fantastycznie. Zapraszam też na odcinek o rabarbarze. Był on w zeszłym roku, też go można znaleźć i tam więcej inspiracji, protipów, porad na to, jak sobie radzić z rabarbarem, co rabarbar lubi. Ale no znowu, kopytka, prosta rzecz, tak? Każdy lubi, każdy tam sięga częściej lub rzadziej po nie. Kopytka zwykle są kojarzone z taką dziecięcą potrawą, z takim dziecięcym menu. Nie wiem, może tak jest, ja jako dziecko nie cierpiałam kopytek i dopiero jako dorosła osoba i taka osoba, która robi kopytka bez sera, czyli takie wegańskie na przykład z tofu, to dopiero teraz je lubię, ale wcześniej były obrzydliwstwem dla mnie. No i takie właśnie kopytka z takim właśnie rabarbarem. No, czy to nie jest cudowne? No to jest cudowne. To mamy proste polskie danie, które dzięki właśnie takiemu dodatkowi, jakim jest rabarbar, taki duszony, nabiera zupełnie, zupełnie nowego charakteru. A jeśli nie chcecie rabarbaru dusić, to też możecie go posiekać, drobno połączyć na przykład z zielonym ogórkiem, lekko posolić, dodać trochę tartej gałki muszkatołowej, trochę ziół i na przykład zrobić sobie taką salsę na ostro, na pikantno i w ten sposób zjeść na przykład takie kopytka albo na przykład gnocchi w takiej wersji słonej, takiej wersji wytrawnej. Nie bójcie się tutaj szaleć i poszalejcie. Zobaczcie, że dzięki tym pomysłom i tym inspiracjom, tym połączeniom wprowadzacie do Waszej kuchni naprawdę nowatorskie rozwiązania. Także trzymam kciuki i jestem pewna, że będzie Wam smakować tak samo mocno jak mnie w tym tygodniu. Ostatnie dwa pomysły są już absolutnie niepolskie, Ale ciągle są w zasięgu naszych rąk, naszych możliwości i są chyba dość ostatnio popularne. W ogóle mam wrażenie, że rabarbar to przeżywa drugą młodość w ciągu ostatnich kilku lat. Ale na pewno kojarzycie takie przepisy i takie pomysły na pieczony camembert. Camembert na przykład z pomidorkami, z czosnkiem, z rozmarynem, taki zapiekany w naczyniu żaroodpornym i później ten taki rozciągający się camembert wyjadany na przykład bagietką. Na pewno kojarzycie takie przepisy. I teraz sobie wyobraźcie, że tak samo robimy z rabarbarem, słodkim rabarbarem i słonym camembertem. Jakie to jest dobre, jakie to jest fantastyczne połączenie, musicie go spróbować. Jest to absolutnie banalne. Można tam dorzucić troszkę masełka, które się tak fajnie skarmelizuje. Nie trzeba tego robić w wysokiej temperaturze, wystarczy 150-170 stopni, kilkanaście minut i mamy gotowe nie tyle danie, co po prostu mistrzostwo. Arcydzieło smakowe. I gdybym miała wyrokować, że coś wiralowo przebije się do naszej kuchni po wiośnie tego roku, to powiedziałabym, że to będzie camembert z rabarbarem. Albo mój ostatni dzisiaj dla Was pomysł i przepis, który mam, chociaż wiecie, te przepisy to tak luźno powiedziane. Ale też na pewno pamiętacie taki wiralowy przepis z fetą i pomidorkami i makaronem. Pamiętacie? No właśnie. W pandemii robił on rekordy popularności. Zaczęło się od filmiku na TikToku, a potem to już wszyscy i w telewizji, i w gazetach, i na Instagramie, i na Facebooku, i pewnie gołębie pocztowe też się nim dzieliły. Ostatnio miałam okazję spróbować takiego twistu, sezonowego twistu tego przepisu. I o ile sama nie przepadałam za tą wersją feta i pomidorki, dla mnie tam trochę czegoś brakowało, więc zwykle robiłam taką wersję feta, pomidorki i jakieś jeszcze warzywka, to uważam, że ten nowy pomysł, to nowe podejście jest strzałem w dziesiątkę. Wyobraźcie sobie pieczone szparagi, no złoto, tak? Do tego pomidorki koktajlowe, sherry, jakie lubicie, no też złoto. Do tego feta, no też złoto. I jeszcze, żeby tego było mało, to wyobraźcie sobie wbite do tego jajeczka. To wszystko bardzo prosto się robi, po prostu wrzucacie do naczynia żaroodpornego szparagi, pomidorki, pokruszoną fetę. Można sobie wkroić kilka plasterków cebulki, jeśli lubicie. No i tam jakąś na przykład gałązkę tymianku, albo rozmarynu, albo oregano, bazylię. To już do wyboru, do koloru. No i wbijajcie tam ze 2-3 jajca, które w piekarniku też się zapiekają.
Te jajca można też wbić troszkę później, czyli można zapiec to, sprawić, żeby te pomidorki i szparagi dostały ciepła i na przykład po 10 minutach wbić te jajca, włożyć jeszcze na 5 minut do piekarnika nagrzanego na 170 stopni i voilà! Macie coś fantastycznego, przepysznego na kolację, na obiad, na jakiś brunch w niedzielę, jeśli jadacie takie późne śniadanie połączone właśnie z jakimś takim lunchem, obiadem i tym podobnym. Coś, czym można zaskoczyć, coś, czym można pokazać się przed gośćmi, coś, co można zrobić na kolację we dwoje. No tak. Tak, to chyba brzmi jak coś, na co chyba Was namówię. Mam rację? <sighs> Mam nadzieję, że tak. Kochani, wybaczcie, że dzisiaj nie ma takiego odcinka bardzo merytorycznego, ale też brakuje mi albo gdzieś tam w moim ostatnim życiu, albo właśnie tutaj w foodcaście takiego dzielenia się z Wami moimi odkryciami. W ogóle rzadko to ostatnio pokazuję na Instagramie, bo czasem nawet łapię się na tym, że nie zrobię jakiegoś zdjęcia, jak coś próbuję i coś fajnie wychodzi, a już nie mówiąc o tym, żeby na przykład nagrać i wrzucić to na stories, ale było kilka tych takich odkryć smakowych, które ostatnio udało mi się spotkać, jak na przykład to pesto z rzodkiewki z twarożkiem, jak właśnie ten pieczony camembert z rabarbarem, albo te pieczone szparagi zamiast <laughs> właśnie fety, albo właśnie z fetą i pomidorkami. No cudowna rzecz. No i te pierogi na przykład z resztkami. No jejku, jakie to proste, jakie to dobre i jakie to fantastyczne. Nie mogłam się tym z Wami nie podzielić, także ufam, że coś z tego zgarniecie. Ja lecę, przede mną kolejny intensywny tydzień. Myślę, że niebawem powiem Wam coś miłego, no bo przecież foodcast będzie kończył jakieś 3 latka, no więc może zrobimy jakąś małą imprezę. Co Wy na to? Jeśli wszystko dobrze pójdzie, to usłyszymy się za tydzień, a ja trzymam kciuki za Wasze dobre przeżycie tej wiosny, bo cokolwiek by się działo, to tak jak mówiłam na początku, życie jest za krótkie na to, żeby czegoś żałować. Także jedzcie dobre rzeczy, odpoczywajcie, cieszcie się zielenią, cieszcie się wiosną i po prostu poszczególnymi dniami. Jest pięknie i mam nadzieję, że w ogóle, ale to w ogóle Wam się tutaj razem ze mną nie nudzi. Do usłyszenia, cześć, pa pa.